Hejka wszystkim.
Hejka, hejka, wracamy do was.
O, jesteśmy w Jericho.
Kim jesteście?
Zbiegami. Takimi jak ty. Nazywam się Josh.
Jestem Simon.
North.
Uf.
Nie wiem, co myśleć. Podobno Jericho to miejsce, w którym androidy są wolne.
Przecież jesteśmy wolni. Może liczyłeś na coś więcej, ale przynajmniej nie mamy tu panów.
O co tu chodzi?
Do nikogo nie należymy.
To jest Jericho?
To schronienie dla tych, którzy nie chcą już być niewolnikami.
Ilu was tu jest?
19 tych, którzy się do czegoś nadają. Reszta uległa uszkodzeniu w trakcie ucieczki.
Wielu chciało dotrzeć do Jericha.
O, nie wszyscy sobie zdrapali jeszcze te diody.
Nieskutecznie. Ludzie nieszczególnie nam współczują. Rozumiem, jak się czujesz, ale mamy tu więcej wolności niż ktokolwiek inny.
Chipy?
Wcześniej rozkazywali wam ludzie, a teraz rządzi wami strach.
Zostaniemy ich liderami.
Nie jesteście ani trochę bardziej wolni.
Tak?
Po prostu macie nowego pana.
Kto będzie tym panem?
Miotasz się. Tak jak my wszyscy. Nie prosiliśmy o to. Teraz możemy tylko żyć dalej.
Zostań tu. W Jerichu na pewno nic ci nie zagrozi.
Tak długo, aż ktoś tego nie odkryje.
Idź pogadać z Lucy. Ona będzie mogła ci pomóc.
Aha.
Jak myślisz, androidy potrafią kochać?
Nie wiem.
Już w tym świecie?
Myślę, że mogą się tego uczyć.
O, rozpal ogień, będzie nam cieplej.
<laughs> Zobaczymy. A pożar wywołamy.
No i tyle będzie z Jericho. Wszystko pójdzie z dymem.
Po co on tą lampką dalej świeci latarnią?
Coś śpiewa, czy mi się wydaje?
Też to słyszę, ale nie wiem.
Ale są wolni teraz.
O. Ja chyba ledwo co żyje.
Chyba nie jestem w najlepszym stanie, co?
O, on ma dwa inne oczy.
Diagnostyka mi się popsuła.
Pamiętasz, wymienialiśmy mu.
Wiem, wiem, ale myślałam, że wcześniej wyglądała, jakby były takie.
I tak nie dowiedziałbym się nic ciekawego.
Co ci się stało?
Przywiązali mnie do samochodu.
Ale Energylandia.
Chyba chcieli się trochę zabawić.
<laughs>
Nie chcę się wyłączać. Naprawdę. Nie chcę się wyłączać.
Taką pogardą ten nasz popatrzył, no.
Kurczę, nie wiem, czy z pogardą. Ja raczej widziałam tam jakoś takie politowanie.
Tak?
No.
Dwie osoby, dwie inne perspektywy.
Tak. A wy jak uważacie?
Czy to było litowanie, czy jednak pogarda? Piszcie! <laughs>
Tak.
Yo, yo, yo. Z tym chyba nie może porozmawiać.
Chyba nie. A? Ja bym... Nie.
Tamta przy ognisku tak czeka.
Chyba tak. Chyba idziemy do królowej tutaj. Tego Jericho.
Pod ziemią.
Co ona śpiewa? Jakieś modły odprawia.
O Jezu, ona nie ma pół głowy.
No właśnie.
Jesteś Lucy?
Oj, oj, oj. Uuu.
Siadaj.
Bardzo miło.
Pokaż.
Ja. Prześwietli nas. A to zdzira.
Czemu tak pójść?
<laughs> A nie, dobra.
Oj.
Okej, to cofamy.
Zatrzymam krwawienie.
<laughs> Cofam, cofam, nie było tego.
Chyba już za późno. O, co?
Ale medic, medic.
No tak.
<laughs>
W sumie tak, no, jakaś stal czy coś to się stopiło, skleiło.
Jabola sobie wypij.
Wypij to.
O. Czymś nas chce już zatruć.
Nie no, częstuję nas. Trunkiem.
Denaturatem. O. Wszystko wypił.
Daj mi rękę.
To prześwietli teraz całe jego życie.
Myślę, że tak. O. Coś chyba jej się nie spodobało.
Miałeś wszystko. I wszystko straciłeś. Widziałeś piekło, które teraz żyje w tobie. Masz zbolałą duszę. Trochę w niej ciemności i trochę światła. Które z nich wygra? Twoje wybory ukształtują nasze losy.
No to czy na razie
To dużo żeśmy się nie dowiedzieli. No nic. Rozglądamy się. My będziemy wszędzie ogień zapalać?
puścimy to wszystko z dymem, ale patrz, zobacz, że w tym miejscu, co rozpaliłaś, nagle pojawiły się androidy.
O.
O, ten kolejny niedobitek.
Słyszałam, że ludzie też boją się śmierci.
Oj, to jakiś trupek chyba.
Wiesz, co się dzieje, jak umieramy?
Chyba za dużo brała.
Nie. Nie, nie wiem.
Ją też ktoś przeczołgał chyba pod auto.
Ja już niedługo się dowiem.
Oj.
Jak się nazywasz?
Marcus.
Miło cię było poznać, Marcus.
O. Umarła.
Laga złapała.
<laughs> Ale sytuacja.
Może to taki komik, może to żart. No jak, umarła sobie od tak?
Chyba tak.
Dziwne.
No i co? Ktoś ją zastał?
Skamieliny.
<laughs> Tu, tu. <laughs>
<laughs>
A z tym gadaliśmy już? A ten chyba nas nie lubi. Ojej!
Dobra, idziemy dalej.
Oho. <gasps> Pidziuś tu leży.
Wyrzucili go, po tym jak już im się znudził. Zanim go znaleźliśmy, żył na ulicy.
Wszyscy się wyłączą, jeśli nie będziemy mogli im pomóc.
Dlatego trzeba zdobyć tyrium i biokomponenty. Trochę odzyskujemy z tych, co się wyłączyli.
A, o to w tym chodzi.
Ale zawsze za mało.
To jak mogą przeżyć?
Nie mogą. Powoli wymieramy.
No cóż.
Tam stoi.
To może są już się wyłączyli.
Nie no, rusza coś chociaż. Nic tego migać. Może pójdziemy na górę.
Czyli co, jednak jakieś tam bateryjki mają, się wyłączają.
Tak.
No elo.
Jaką funkcję pełniłaś przed Jerichem?
Co ci do tego?
Niemiła. Jeszcze raz. Jednego.
Obrażenia jakieś ma?
Nie.
Jak długo tu jesteś?
4 tygodnie, 3 dni, 11 godzin.
O, jakie dokładne w liczeniu.
Kiedy uciekłam, nie miałam dokąd pójść. Jericho nie było najgorszą opcją.
Co teraz?
Obrażenia?
Wielu z nich jest w dość kiepskim stanie.
Tak ludzie traktują tych nieposłusznych. Gardzą nami. Nigdy nas nie zaakceptują. Jak szukasz pocieszenia, to słabo trafiłeś.
Ciekawe, że jesteśmy jedynym androidem, który wyszarpał sobie tą diodę.
No, w sumie jeszcze jest ten. Kara, nie?
Ona też tak, ona też, no i chciała przy okazji.
To ona też całe wyszarpała. Z tym już chyba mieliśmy gadać. Gdzieś tam do góry, nie? Ogólnie to nie wiem. My czegoś tu szukamy, czy
No masz się rozejrzeć ogólnie. Kogoś ewidentnie jeszcze nie zaczepiłaś.
nie zaczepiłam.
Ta się wyłączyła. Ten o, ten tutaj o.
Może ty przy ognisku, który? Ten przy tym słupku?
No. Tak jest, to jest ten główny.
A, może on będzie. O, chyba już.
No i nie, on śpi.
A, on ma teraz tutaj medytację, odpoczynek. Nie ma co przeszkadzać. Ten? To jakiś kelner chyba.
To faktycznie są teraz mega wolni.
<laughs> A ten po schodach nas nie wpuści. Udaje, że nas nie widzi, ty. A.
<laughs>
<laughs> Może do tych przy ognisku podejdziemy.
Możesz ten, użyć RB chyba i...
No, mam się rozglądać.
Okay.
Tymi może? A nie. Nie ma. Z tą latarką tak chodzi, na pewno ich to denerwuje.
Nie będę z nimi gadać. Nie będę z nim gadać, dopóki nie wyłączy latarki.
O, może wrócimy jeszcze raz do tej. Może nam coś podpowie jeszcze.
A może coś tu jeszcze było? Nie wiem.
Nie, to jakiś stary robot.
Jakieś nogi tylko czekają.
Dobra, nie tutaj. No to nie. Szukamy dalej jakichś wskazówek.
O, podpal te wszystkie śmietniki. Jeszcze jeden jest chyba tylko do podpalenia.
Dwa chyba, ale może tak. Myślisz, że to wtedy ich zawołamy?
Nie mam pojęcia.
Ale on ma moc. O, przyszło coś.
O, ta to nowa jakaś, czy nie?
No właśnie. O, ale też nie chce z nami rozmawiać. A może idzie się ogrzać? Ognisko zapalić. No hej. Idziemy do tej z piłką, bo ona najdłużej chciała z nami. Ciekawe, czy porozmawiamy chociaż.
A za nią są jakieś schody, można na nie wejść? Nie.
Właśnie chyba nie. O, już też nie chce z nami gadać?
No nie. Tak trochę o co tu chodzi?
Trochę bez sensu.
A tu na prawo nie ma nic?
Coś, o. Może wszystkie ognie musi. O, coś tam się pojawiło. O, ale ten idzie tam, nie to też. Czekaj, szukamy, ile tych beczek jeszcze.
Jeszcze na lewo widziałem, że jest tutaj ono.
Tu, ta, o, no właśnie. Może wtedy się nam uda coś zrobić. Taki dumny z siebie.
Ale rozpaliłem, ale im pokazałem.
O, widzisz, ten się obudził. Ze snu. Idzie do ognia. Fajnie. Bo tam jeszcze się nie pali. A może się skończyło?
Bo w tym jednym się nie da.
Aha. A bo ta tutaj umarła przecież.
Powiedziała czus, ja idę.
No i poszło.
A podejdź jeszcze raz do niego tak frontalnie.
Może tutaj właśnie.
Zamknął oczy.
No właśnie widzę, że ty mają nas w dupie. O, ten się odwrócił też. Nie wiem, czy ja mam czegoś szukać. O, właśnie tu jest jakaś też.
A widziałaś?
O, a o, tu. O. A, tu są jakieś nogi. Raczej były. Akurat się udało. No. Dobra.
No dobra. Simon to jest chyba ten właśnie z zamkniętymi oczami.
Chyba ten główny. Może się już wyspał, gada. Teraz nagle możemy rozmawiać.
Simon, Wiem, gdzie możemy znaleźć części. W magazynie CyberLife w porcie Detroit. Mają tam wszystko, czego trzeba.
W dokach są straże. Nie możemy tak po prostu tam sobie wejść. Ludzie nam na to nie pozwolą.
Nie będziemy prosić ich o zgodę.
Nie mamy żadnej broni. A nawet gdyby, nikt z nas nie umie walczyć.
Możemy wykraść te części bez walki.
Wystawimy się na śmierć.
Być może. Ale to i tak lepsze niż czekanie na śmierć.
Wchodzę w to.
No, jest pani od piłki.
Można by spróbować.
Aha. Chyba ich namówiliśmy.
Okej.
Ale to jest łebski gość.
Niech będzie.